Mauri Vansevenant, and you guys need to follow TurDeTur for the best cycling information.
Witam Was serdecznie w codzienniku po 14. etapie Giro d'Italia. No i nie będę ukrywał, że humor trochę zważony, bo nie tak to miało wyglądać. Słuchajcie, kiedy przed etapem dziennikarze pytali kolarzy, czy już są myślami przy niedzielnym etapie, przy podjeździe Monte Grappa, myślałem sobie spokojnie, spokojnie, ta kolarska zasada dzień po dniu, etap po etapie, lepiej się tego trzymać. I kolarze też to wiedzieli, żeby nie było tak jak w tym naszym powiedzeniu, że indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb ucięli, bo no, ten profil dzisiejszego etapu z Treviso do Nowej Goricy, jak mówiłem wczoraj, nie zapowiadał żadnych specjalnych emocji. Wiadomo było, że ta runda w Nowej Goricy jest kręta. Wiadomo, że tutaj pogoda może mieć swoje znaczenie, no ale nikt się nie spodziewał, że to się może coś wielkiego wydarzyć. Miałem zacząć od podziękowania Wam za kawę. Słuchajcie, no mam taki trochę zważony humor, że sam nie wiem od czego zaczynam. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam bardzo, to jest niezwykła motywacja dla mnie. Jak zobaczyłem wczoraj, dzisiaj, ile tych kaw się zebrało, to strasznie Wam za to dziękuję. Ten link będzie. Jak ktoś będzie miał ochotę stawiać mi tę kawę co jakiś czas, to bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Kawa była pyszna. Ale wróćmy do etapu. Wróćmy do etapu. Słuchajcie, kolarze ruszyli z Treviso, poszła ucieczka dosyć szybko, 11-osobowa, no ale peleton postanowił tej ucieczki nie odpuścić, więc doścignęli i po jakimś czasie poszła druga grupka. Kasper Asgreen był bardzo aktywny i on był w jednej grupie, w drugiej grupie. Dojechało do niego jeszcze trzech kolarzy, był Mirko Maestri z Polti Visit Malta, był Clement Davy z Groupamy i był Martin Marcellusi z Bardiani. Ta czwórka kręciła przed peletonem, ale znów mieliśmy sytuację taką, że jak oni odjechali już trochę, no to znów peleton ustawił się, ustawiły się grupy sprinterskie, tym razem głównie Alpecin Deceuninck i Visma Lease a Bike, czyli praca na rzecz Kadena Grovesa, no a Visma tak na dwóch w zasadzie kolarzy, bo nastawiali się na Filip Olafa Kooija, ale gdyby coś nie wyszło, gdyby w końcówce się coś dzieliło, no to oczywiście Wout van Aert. No i tak sobie jechali. Pierwsza premia, druga premia, te premie lotne między sobą dzielili Włosi, czyli Marcellusi i Maestri. Z tyłu mieliśmy dosyć dziwną sytuację, bo dwa razy po jeden punkt na tych lotnych premiach chciał zafiniszować Mads Pedersen, znaczy finiszował, ale za pierwszym razem ten punkt zabrał mu Dries De Bondt. Później coś tłumaczył Pedersenowi, właściwie trochę nie wiadomo o co tam tak naprawdę chodziło, po co on mu te punkty odbierał, one jemu są zupełnie niepotrzebne. I na drugiej premii było to samo, z tym, że tym razem Pedersen już nie dał się wyprzedzić, ale dwa razy mieliśmy taką dziwną, dziwną walkę o to piąte miejsce na lotnej premii.
I ten peleton trzymał na uwięzi. Spadł deszcz, zrobiło się trochę mokro, ale no tempo było mocne. Znowu to był etap rozegrany w bardzo dobrym tempie. No ale tak to sobie jechało, tak ten etap się toczył, zbliżaliśmy się do Słowenii i wiadomo było, że wszystko wydarzy się naprawdę tam. Wydawało się, że do tej rundy technicznej, na którą kolarze wjeżdżali, tak od 24 km mniej więcej przed metą wjeżdżali na rundę, przejeżdżali jej kawałek przez metę i potem jeszcze jedną 14-kilometrową. I wydawało się, że ten peleton już przed wjazdem na rundę będzie chciał ucieczkę doścignąć, ale tego nie zrobił. A nawet kiedy zrobiło się lekko pod górkę, już właśnie kiedy kolarze wjeżdżali do Słowenii, to peleton zwolnił i po całym dniu prawie trzymania ucieczkę tak mniej więcej na minutę, minutę 10, no tam było przez moment 2 minuty na początku, ale tylko na początku, no że teraz już ich dopadnie. A peleton zwolnił. Peleton zwolnił i ta ucieczka znowu zaczęła odjeżdżać. Clément Davy jako pierwszy odpadł na podjeździe, a więc zostało nam z przodu trzech kolarzy, cały czas jadących mniej więcej z przewagą minuty. Wjechali kolarze na rundę. Ta runda była, jak mówię, kręta, do tego było ślisko, bo w tym momencie nie padało, ale wcześniej padało. Był taki fragment po kostce, było zwężenie i słuchajcie, i mieliśmy olbrzymią kraksę. To jest to, co mówiłem o tej sobocie i niedzieli. Olbrzymia kraksa, kraksa, w której leżała prawie w zasadzie cała ekipa, która rządzi i dzieli od początku w tym wyścigu, czyli Lidl-Trek. Oni jechali tam, gdzie trzeba, oni jechali z przodu i to tam wydarzyła się ta kraksa. Nie wiem, nie widziałem jeszcze wiadomości, czy wiadomo, kto tą kraksę spowodował, kto tam jako pierwszy się przewrócił, no ale to nie ma wielkiego znaczenia. Znaczenie ma to, że była wielka kraksa, w której leżał Mads Pedersen, leżeli pozostali kolarze Lidl-Trek, leżało wielu innych, bo tam i Primož Roglič był zaplątany, i Ayuso, oczywiście ta kraksa to było w zwężeniu takim między budynkami, więc to oczywiście zatrzymało resztę peletonu. I za chwilę zobaczyliśmy obrazek Giulio Ciccone, słuchajcie, Giulio Ciccone siedzącego na krawężniku, trzymającego się za nogę, jakiś uraz mięśnia. Jeszcze nie mam, zaraz sprawdzę może jeszcze, czy już jest jakaś wiadomość od ekipy Lidl-Trek, co tam się wydarzyło, ale myślę, że to trochę za szybko. I Giulio Ciccone wsiadł wprawdzie w końcu na rower, no ale oczywiście klasyfikacja generalna odjechała. Słuchajcie, w pierwszej grupie, która przez moment też tak, no był tam taki moment zawahania, ale zaczęli nadawać kolarze Visma Lease a Bike, no bo oni mieli tam i Olafa Kooija, mieli tam Wouta van Aerta, no i mieli tam Simona Yatesa, a więc mieli tam kolarzy, którzy, no wszystkich swoich ważnych kolarzy w tym wyścigu. I oni zaczęli nadawać tempo, żeby doścignąć ucieczkę, walczyć o zwycięstwo etapowe. Byli kolarze Alpecin Deceuninck, którzy mieli Kadena Grovesa. Oni też pomagali w tej pogoni. Byli kolarze Movistaru, którzy mieli Aulara. I oni też pomagali. No więc była pogoń, ale w tej pierwszej grupie z teamu UAE był tylko Isaac del Toro. Słuchajcie, ten chłopak, bo to ciągle jest chłopak, On nie dosyć, że jest mocny, nie dosyć, że jeździ bardzo inteligentnie, czyta wyścig świetnie, jest zawsze z przodu, słuchajcie, tam, gdzie powinien być lider, a do tego jeszcze ten chłopak ma po prostu szczęście. Ten chłopak ma szczęście, bo pozostali jego koledzy zostali. W drugiej grupie był Ayuso razem z Rogliczem i Bernalem. W kolejnej jeszcze grupie był Antonio Tiberi, a więc kolarze z czołówki klasyfikacji generalnej, oni wszyscy poodpadali. I widać było, te różnice były 40 sekund, minuta, 2 minuty. No, oni wszyscy oczywiście gonili, ale skończyło się na tym, że na tej rundzie, na 6 km przed metą, Kasper Asgreen odskoczył od pozostałych dwóch współtowarzyszy ucieczki, pojechał solo. Tamta dwójka została doścignięta, ale Kaspera Asgreena już się tej pierwszej grupce, gdzie byli właśnie Groves i Kooij, nie udało doścignąć. Oni stracili do niego 16 sekund, a Kasper Asgreen odniósł kolejne piękne zwycięstwo. Wygrał już etap Tour de France, no facet wygrał Flandrię, więc ma olbrzymi sukces na swoim koncie, ma monument. Ale teraz wygrał drugi w karierze etap Wielkiego Touru w pięknym stylu, słuchajcie, ta determinacja, z jaką on jechał, te otwarte usta, widać było, że on daje z siebie wszystko, ale też jak mówił wczoraj potem jego dyrektor sportowy, wczoraj o tym rozmawiali i on wczoraj powiedział, że on wie i mówił to też w wywiadzie po etapie, że drugi tydzień Wielkiego Touru to jest taki moment, gdzie już nawet na płaskim etapie czasami można ten peleton oszukać. Mówi, wiedziałem, że będzie kręta runda, wiedziałem, że może być mokro i chciałem spróbować. I wczoraj o tym powiedział dyrektorowi, dyrektor dał mu wolną rękę, no i dzisiaj był w jednej ucieczce, w drugiej ucieczce i wygrał etap. Także naprawdę znakomita jazda. No i drugi etap dla EF Education Easy Post po zwycięstwie Carapaza. Carapaz zresztą też był w tej pierwszej grupie, on akurat z czołówki tam był. 16 sekund później grupka, którą przyprowadza Groves przed Kooijem, w której jest lider wyścigu. Jest, jak mówię, Carapaz, no jest kilku ważnych kolarzy, jest Derek Gee, ale nie ma tych następnych. Kolejna grupka traci ponad 40 sekund. Jak tak patrzę teraz na wyniki, na te czasy, no to 16 sekund straciła ta pierwsza grupa, a ta druga, w której byli właśnie, był Roglic z Pelizzarim, był Ayuso, byli inni, straciła minutę 4, a później 2 minuty do lidera oczywiście, do zwycięzcy, do Asgreena, straciła grupa, w której był Antonio Tiberi. Tak więc tutaj mamy zmiany w klasyfikacji generalnej po etapie, który wydawałoby się spokojnie dla sprinterów, ewentualnie może jakaś akcja w końcówce, a może ucieczka, bo tak też mówiono, ale nikt się nie spodziewał, że ten etap przed tym sobotnim etapem w górach może przewrócić klasyfikację generalną, a przewrócił. A dla takiego Giulio Ciccone oznacza pożegnanie się w ogóle z walką w klasyfikacji generalnej. Zobaczymy, czy nie z wyścigiem, bo dojechał do mety Ciccone, ale był bardzo obolały i zaraz pojechał na prześwietlenie.
Tiberi także poszlifowany, no wygląda, że nic więcej, ale nigdy nie wiadomo, słuchajcie, bo takie kraksy, no to dojeżdża się potem na adrenalinie, a potem się dopiero okazuje, co tak naprawdę się stało, co nas boli, na ile nas boli i ten etap niedzielny może się przez to okazać dla wielu kolarzy bardzo, bardzo wymagającym, bardzo trudnym etapem w ogóle do ukończenia. Ja już nie mówię, że do walki o cokolwiek. Tak ta klasyfikacja generalna teraz wygląda, słuchajcie. No oczywiście Del Toro dzięki temu powiększył przewagę i na drugie miejsce awansował Simon Yates, który był w tej pierwszej grupce. On traci minutę 20, Ayuso spada na trzecie miejsce, traci minutę 26, więc wydaje się, że no, ta hierarchia w UAE Team Emirates też zaczyna nam się układać. Dalej awans Carapaza. Na piątym miejscu jest Roglic, awans Dereka Gee, awans Caruso, spadek Tiberiego, Bernal pozostaje na dziewiątym miejscu, Arensman awansuje, no widzimy, Pidcock awansuje, McNulty spada, Adam Yates także spadek o 3 miejsca, no więc już nie ma aż takiej dominacji UAE Team Emirates. Owszem, mają ciągle pierwszego i trzeciego zawodnika, ale widzimy te różnice czasowe zrobiły się już znacznie większe, co zapowiada nam naprawdę niezłą walkę na etapie 15 tegorocznego wyścigu. Etapie z Fiume Veneto do Asiago to będzie długi etap, 219 km. No i od razu tutaj już mamy na 45 kilometrze Muro di Ca del Poggio, później mamy taki teren lekko się wznoszący, lekki zjazd, no i rozpoczyna się, słuchajcie, ponad 25 km podjazdu. 5,7 średnio, no ale to przez to takie wypłaszczenie w 2/3, ale tam do 11% to naprawdę jest trudny podjazd. I jeżeli ktoś będzie płacił za tą dzisiejszą kraksę, to może tam jutro zapłacić bardzo wysoką cenę. Później mamy zjazd i kolejne ponad 16 km podjazdu Dori, no i później taki płaskowyż, tu też nie jest płasko, tu też jest tak cały czas góra, dół, góra, dół. Naprawdę, no znów można by powiedzieć, że ta pierwsza góra daleko od mety, że być może niewiele się będzie działo, ale ja myślę, że po tym, co się wydarzyło dziś, naprawdę może się dziać bardzo dużo. Także zapraszam Was, to będzie długa relacja w Eurosporcie 2 tym razem, bo na jedynce będzie turniej na kortach Rolanda Garrosa, więc w Eurosporcie 2 i na platformie Max będziecie mogli ten etap oglądać, będziemy go komentować razem z Darkiem Baranowskim i spodziewam się, że no, nie będzie nudy, słuchajcie, bo no, dzisiaj też, no, można powiedzieć, ta środkowa część była dosyć nudna, no ale końcówka naprawdę nie było to nic, na co by się czekało, bo ja zawsze powtarzam, ja bardzo szanuję pracę każdego kolarza, bo to jest nieprawdopodobnie trudna dyscyplina sportu. Trzeba włożyć olbrzymią robotę w to, żeby w ogóle załapać się w skład na taki wielki tour. Ja nigdy nie używam określeń typu woziwoda czy innych, bo dla mnie ta praca, którą trzeba wykonać, żeby znaleźć się w składzie, żeby móc jakąkolwiek rolę w teamie odgrywać na takim wyścigu, no to jest naprawdę katorżnicza robota, to jest zapisanie się do zakonu, słuchajcie, i naprawdę to trzeba szanować. Dlatego tak mnie boli, jak widzę, kiedy to wszystko w jednym momencie pryska, kiedy nagle te całe przygotowania, te miesiące, lata przygotowań, wszystko bierze w łeb. A tak było w przypadku Giulio Ciccone, przynajmniej jeśli chodzi o klasyfikację generalną, bo może on dalej w tym wyścigu pojedzie, oby. Ale myślę, że z takim bólem mięśnia i to tutaj mięśnia uda tego czworogłowego, no to może mieć z tym duże problemy. Także zapraszam Was na niedzielę, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie kawy. Link do postawienia mi kawy znajdziecie pod filmem. I słyszymy się i widzimy w kolejnym codzienniku, ale oczywiście najpierw słyszymy się podczas relacji na antenie w Eurosportu i na platformie Maxa. Więc do usłyszenia najpierw, a później usłyszenia i zobaczenia.